Cześć, z tej strony Arachnoholik, a dzisiaj zapraszam Was na pierwszy zaległy odcinek z krakowskich targów terrarystycznych, które miały miejsce już jakiś czas temu, bo 25 listopada ubiegłego 2018 roku. Korzystając z okazji chciałbym życzyć wszystkim moim widzom, aby ten nowy 2019 rok był pełen sukcesów terrarystycznych i życiowych zarazem. Także wszystkiego dobrego, a my lecimy już z odcinkiem. Na wstępie rzucimy okiem na zakupione pojemniczki i ozdoby. Pierwszy z nich okrągły i wyższy, który myślę, że idealnie sprawdzi się dla jakichś nadrzewnych maluchów. Z tego co pamiętam zapłaciłem za niego około 5 zł, więc naprawdę fajna cena. Zaopatrzyłem się w dwie sztuki, jedną już wykorzystałem. Drugi, który widzicie już w kształcie prostokąta z możliwością otwierania po dwóch stronach. Naprawdę fajna alternatywa dająca nam możliwość większego manewru podczas na przykład karmienia. Takie wysuszone coś od Arkediusa. Gałązki wrzośca, tak to się chyba nazywa, od Vantisów. Kilka korzeni również od Arkediusa. No i na końcu również korzeń, tym razem od bioter.pl. A teraz przejdźmy wreszcie do tego, co myślę, że ciekawi Was najbardziej, czyli okazów żywych. Pierwszym zakupem był naziemny ptasznik z Brazylii, pterinopelma sazimai, o którym na chwilę obecną nie ma zbyt dużo informacji gatunkowych w internecie. W każdym bądź razie jest to raczej słabo jadowity pająk, u którego nie notuje się dużych i szybkich przyrostów. Zdarza się, że mniejsze osobniki lubią kopać, także większa ilość torfu na pewno mu nie zaszkodzi i jak sami widzicie charakteryzuje się on piękną niebieską barwą, która u mojego osobnika powoli staje się już widoczna.
Kolejnym nowym pupilem okazał się heterometrus petersii, mój pierwszy w życiu skorpion. Jest to dosyć duży gatunek, który dorasta do około 9-12 cm i zamieszkuje wilgotne lasy Filipin, Kambodży czy też Laos w Azji. Jak najbardziej polecany dla początkujących, słabo jadowity, który bardzo lubi kopać, także trzeba zapewnić mu odpowiednią grubość podłoża. Preferuje wysokie temperatury, dochodzące nawet do 30 stopni. W moim przypadku jest to jeszcze maluszek, którego właśnie spróbujemy sobie wygonić z kryjówki. Prezentuje się właśnie w ten sposób, możecie obejrzeć teraz kilka ujęć, a korzystając z tego, że mamy pod ręką kilka nowych ozdób, które widzieliście, za chwilę zmienimy nieco wystrój szkiełka mojej chromki. W taki sposób prezentuje się delikatnie przemeblowane wnętrze szkiełka i zobaczcie tylko, jak pięknie ten ptasznik potrafi pajęczynować, nawet jako maluszek. Trochę przesadziłem z wielkością, myślę, że sporo mniejszy pojemnik by jej w zupełności wystarczył. Na szczęście nie ma problemów z przyjmowaniem pokarmu, dlatego też stwierdziłem, że zostawiam pająka w aktualnym terrarium. Jest to jeden z moich pierwszych ptaszników, którego zakupiłem. Nie będę o nim zbyt dużo teraz opowiadał, ponieważ chciałbym zrobić osobny odcinek o tym gatunku. Na dziś to już wszystko, a wy może dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!